Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi murale stały się modne, coraz częściej zdobią budynki. Ruszyła przebudowa mostu w Czermnej. Organizacje pozarządowe w Jaśle mogą otrzymać bezpłatne wsparcie. Województwo podkarpackie rozkwita w kolorach. W ostatnich latach tworzenie murali stało się nieodłącznym elementem miejskiej estetyki, nadając miastom niepowtarzalnego uroku. Rzeszowskie budynki od lat pokrywają się muralami. Ostatnio swoje odsłonięcie miał mural z wizerunkiem Tadeusza Nalepy.
Jest to inicjatywa rozpoczęta przez pana Czesława Nalepę, czyli brata naszego rzeszowskiego artysty. Mural powstał na ścianie budynku Hetmańska 43, w którym pan Tadeusz zamieszkiwał niegdyś. Jest to bardzo duże malowidło o powierzchni ponad 210 m2. Został namalowany przy okazji tegorocznego festiwalu Breakout Days. W sobotę było jego uroczyste odsłonięcie. Warto zaznaczyć, że jest to takie wspólne dzieło wszystkich rzeszowian, ponieważ poza pieniążkami z Urzędu Miasta Rzeszowa i z Fundacji Most of the Most, sporo pieniążków przekazali także rzeszowianie poprzez zrzutkę na jednym z takich popularnych portali zrzutkowych.
Krosno również przyciąga uwagę malowidłami. W ubiegłym roku powstały murale upamiętniające dwóch geniuszy, Jana Szczepanika i Ignacego Łukasiewicza. W tym roku pojawiły się kolejne dwa murale, tym razem ukazujące krośnieńskich hutników.
100 lat hut szkła to bardzo znacząca data. Jest to moment, kiedy możemy złożyć hołd rzemieślnikom, hutnikom, projektantom, którzy przez te 100 lat kształtowali, można powiedzieć, historię i tożsamość naszego miasta. I to jest znakomita okazja, żeby tą chwilę i ten moment uczcić. Jeden z murali przedstawia pracowników huty, którzy formują szkło, a na głównej ścianie elewacyjnej, która jak gdyby od strony frontowej prowadzi do huty, przedstawiony jest widok z góry budynków huty, całego układu urbanistycznego tego miejsca oraz hutnika symbolizującego właśnie wszystkich pracowników. Możemy się poszczycić tym, że w zeszłym roku mural, który wykonaliśmy na upamiętnienie 150 lat urodzin Jana Szczepanika, w tym roku uzyskał nagrodę w inwestycji roku 2022, więc to jest fajne takie uznanie naszej pracy.
Jasło z kolei odsłoniło mural przedstawiający Juliusza Słowackiego.
Mural został dofinansowany z Biura Niepodległa.
Z programu Symbole Narodowe RP. I w związku z realizacją tego przedsięwzięcia wymaganym też było, żeby na tych muralach były umieszczane symbole narodowe, tak jak sama nazwa programu mówi. Wcześniej ogłosiliśmy na stronie Urzędu Gminy ankietę, w której mieszkańcy mogli głosować na najbardziej rozpoznawalne symbole narodowe. No i w ankiecie wyszło tak, że jest to, tak jak widać na muralu, godło Polski i flaga Polski.
To nie jedyne atrakcje, jakie można zobaczyć. W Solinie na Zaporze kilka lat temu powstał ekomural ukazujący miejscową faunę i florę. W Kolbuszowej można podziwiać mural z wizerunkiem bohatera Janka Bytnara, a w Stalowej Woli prezentuje się malunek z papieżem Janem Pawłem II. W Przemyślu natomiast można zobaczyć murale z mapą oraz najstarszym znanym widokiem miasta z przełomu XVI i XVII wieku. Nie tylko miasta podlegają modzie na murale. Projekt Cichy Memoriał autorstwa Arkadiusza Andrzejkowa przekształca stare stodoły w prawdziwe dzieła sztuki. Artysta maluje na nich portrety zwykłych mieszkańców, wykorzystując stare rodzinne fotografie. Takie murale zwane deskalami są prawdziwą perłą Podkarpacia. To tylko kilka przykładów murali, które zdobią województwo podkarpackie. Murale stanowią wyjątkowy sposób na odkrywanie historii i kultury, a z pewnością ich liczba będzie rosła. Rozpoczęły się prace przy budowie nowego mostu w Czermnej na granicy Podkarpacia i Małopolski. Projekt koncentruje się na drogach powiatowych, ma na celu poprawę bezpieczeństwa zarówno kierowców, jak i pieszych.
Jest to przebudowa dwóch dróg powiatowych, 1829K w powiecie jasielskim i 1414K w powiecie tarnowskim. Inwestycja polega na rozbiórce istniejącego mostu oraz budowie w jego miejsce przepustu konstrukcji powłokowej oraz przebudowie odcinka drogi o długości 87 metrów. Most jest już dość mocno zdegradowany. Po drugie, nie zapewniał pewnej skrajni poziomej. Tutaj pojazdy jadące z jednej strony musiały ustępować pojazdom jadącym z drugiej strony. Znajdował się nałogu w dość niebezpiecznym miejscu. Zdecydowanie poprawi się tutaj bezpieczeństwo na tym odcinku, a przede wszystkim zwiększy się nośność obiektu. Będą mogły się po tym moście poruszać pojazdy bez ograniczeń nośności. W tym momencie mamy ograniczenie do 3,5 tony.
Realizacja tego projektu stała się możliwa dzięki znacznemu wsparciu finansowemu z budżetu państwa oraz dzięki owocnej współpracy między sąsiadującymi gminami i powiatami.
To była dla nas bardzo ważna inwestycja i jest bardzo ważna inwestycja. Ten most ma tylko 12 metrów długości, ale jest tak ważny dla nas, że dzisiaj tu postanowiliśmy przyjechać i z Państwem podzielić się tą radosną wiadomością, że właśnie już rozpoczęliśmy tą inwestycję. Mieszkańcy wiele lat już monitorowali, ale żeby ten most po prostu przebudować.
To jest o tyle ważne, że łączy nie tylko dwa powiaty, ale łączy również dwa województwa. Województwo podkarpackie i województwo małopolskie. Dlatego też postanowiliśmy, że postaramy się o środki finansowe z rezerwy budżetu państwa, pana premiera Mateusza Morawieckiego. <clears throat> O taką rezerwę wystąpiliśmy i dzięki właśnie wsparciu pani poseł Anny Pieczarki, która tutaj jest z nami, uzyskaliśmy wsparcie w kwocie 1 500 000 złotych. Całość tej inwestycji opiewa na kwotę prawie 2 100 000 złotych i jest przykładem również, szanowni państwo, bardzo dobrej współpracy między samorządami powiatowymi i samorządami gminnymi.
To bardzo ważny moment w naszych sąsiedzkich stosunkach. Wreszcie ten przejazd zostanie wykonany i nie będzie ograniczeń ani tonażowych, ani i poprawi się bezpieczeństwo, bo również będzie selekcja ruchu. Ruch pieszy będzie posiadał swój chodnik, swoją część.
Te inwestycje jak ta, o której dzisiaj zostało już wiele powiedziane, która tak naprawdę łączy życia mieszkańców gminy Szerzyny plus powiat jasielski, powiat tarnowski, powiat jasielski. Bardzo ważna inicjatywa, bardzo ważna inwestycja dla tych mieszkańców.
Inwestycja planowo zostanie ukończona do połowy grudnia. Przez najbliższe 8 miesięcy organizacje pozarządowe działające na terenie Jasła będą mogły skorzystać z bezpłatnego wsparcia w pracowni aktywności społecznych Generatora Nauki GEN w Jaśle.
Planujemy doradzać stowarzyszeniom. Zatrudniliśmy w tym celu profesjonalną kancelarię doradczą, która pomoże organizacjom pozarządowym rozwiązać wszelkie zagadki związane z działalnością statutową. Będzie też dostępna usługa doradztwa finansowo-księgowego, podatkowego, w ramach którego organizacje pozarządowe będą mogły się zmierzyć i rozwiązać swoje problemy z zakresu sprawozdawczości finansowej czy rachunkowości. Do dyspozycji organizacji pozarządowych będzie także animator, który wspomoże w realizacji projektów, przedsięwzięć i wszelkiej aktywności, które nasze organizacje pozarządowe przejawiają na naszym terenie.
Na terenie miasta działa aktywnie ponad 120 organizacji pozarządowych.
Organizacje w mieście podzieliliśmy na kilka grup. Znakomita część organizacji odnajduje się w sferze edukacji, kultury i aktywności. Są też organizacje, które zajmują się pomocą społeczną, przeciwdziałaniem uzależnieniom, patologiom. Ważną częścią krajobrazu jasielskiego sektora pozarządowego są kluby sportowe, które prowadzą drużyny sportowe, szkółki piłkarskie. Są także organizacje, których nie da się przypisać do żadnej z tych grup. Mamy organizacje większe, mniejsze, niektóre liczą kilkanaście osób, a niektóre nawet blisko 300 osób.
Projekt obejmuje także szkolenia dedykowane tym organizacjom. Pierwsze z nich odbędą się już 28 września.
Te szkolenia obejmują tematykę zarządzania zasobami ludzkimi w organizacji, ochrony danych osobowych w organizacjach pozarządowych, a także prowadzenia odpłatnej, nieodpłatnej działalności pożytku publicznego, rozliczania dotacji od administracji publicznej. Jedno szkolenie dedykujemy do osób, które będą chciały założyć organizację pozarządową i działać w bardziej sformalizowanej formie, czy to stowarzyszenia zwykłego, czy rejestrowego.
Projekt jest finansowany ze środków mechanizmu finansowego EOK i z budżetu państwa.
Miasto Rzeszów i firma InPost podjęły współpracę na rzecz ochrony środowiska i ekologii. Firma przekazała 160 tysięcy złotych na wsparcie dwóch inicjatyw: Zielony Fundusz dla Rzeszowa oraz Zielona Transformacja Twojego Miasta w Minecraft.
Przede wszystkim mówimy o inauguracji Zielonego Funduszu. To jest takie narzędzie, którym chcemy zasilić inwestycje w zieleń pieniążkami od darczyńców, takich jak chociażby InPost. Dzisiaj podpisaliśmy umowę z tą firmą. Firma przekaże 100 tysięcy złotych na dwa zadania. Pierwszym zadaniem będzie utworzenie ogrodu wysadzonego roślinami przyciągającymi do siebie motyle. I taki ogród powstanie na bulwarach nad Wisłokiem. Natomiast druga część to jest Park Cichociemnych i tam będą nasadzenia roślin cebulowych, które będą w przepiękny sposób kwitły w odpowiedniej porze roku.
Dodatkowe 60 tysięcy firma przeznaczyła na nagrody w konkursie dla uczniów szkół podstawowych.
Ten konkurs będzie polegał na tym, że w aplikacji Minecraft uczniowie będą mieli przygotować zieloną transformację swojego miasta. Tutaj będzie nam zależało na tym, aby pobudzić kreatywność, a przy okazji w Minecrafcie to bardzo fajnie można zrobić, ponieważ uczniowie bardzo lubią tę aplikację. Nagrody w wysokości 35 tysięcy złotych dla zwycięskiej szkoły, 15 tysięcy złotych dla szkoły, która zajmie drugie miejsce i 10 tysięcy złotych za trzecie miejsce. To będą takie vouchery, które szkoły będą mogły przekazać na transformację jakiegoś dowolnego miejsca, na przykład na swoim terenie, ewentualnie na zakup sprzętu dla uczniów.
Zakończenie realizacji projektu przewidywane jest na wiosnę przyszłego roku. W Iwoniczu minęło stulecie działalności bonifratów. Jednocześnie upamiętniono 23 mieszkańców Domu Opieki Zakonu Bonifratów, którzy stracili życie w 1943 roku w Lesie Warzyckim, niedaleko Jasła.
100 lat temu, właśnie w 1923 roku, rozpoczęli bracia Bonifratrzy działalność w Iwoniczu Zdroju. Działalność polegała przede wszystkim na tym, aby nieść pomoc najbardziej potrzebującym. W tych 100 latach były bardzo ważkie, bardzo ciężkie i trudne doświadczenia. Między innymi doświadczenie wymordowania 23 podopiecznych właśnie zakładu Bonifratrów z Iwonicza. I dzisiaj także będzie to upamiętnienie, odsłonięcie tablic pamiątkowych związanych z tym wydarzeniem.
Ten dzień przypadł również na 80. rocznicę tych tragicznych wydarzeń.
1 września 1939 roku przyjechało SS, przyjechał Wehrmacht i zajęli ten ośrodek jako wojskowy, natomiast chorych i podopiecznych i braci rozśrodkowano po okolicy. W 1943 roku przyjechała Przyjechał konwój ciężarówek, wszystkich naszych pacjentów zabrano i wywieziono do lasu, gdzie zostali rozstrzelani. Było to systemowe, było to przeciwko ludzkości i dla nas dzisiaj jest to taki moment, żeby to był też taki wyrzut sumienia dla tych wszystkich, którzy życia nie szanują.
Zmasowana, planowana akcja przeprowadzana w Niemczech, ale także i w krajach okupowanych przez Niemców, mająca na celu eksterminację osób z niepełnosprawnościami w ramach tak zwanego oczyszczania rasy, ale wiemy, że ta eksterminacja odbywała się w sposób bardzo dramatyczny. Ja w historii IPN-u nie pamiętam tablicy, którą byśmy fundowali, a dotyczyłaby akurat osób niepełnosprawnych, które zginęły właśnie dlatego, że były niepełnosprawne i były Polakami.
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które objęło honorowy patronat nad tym wydarzeniem, przyznało Fundacji Bonifraterskiej nagrodę za jej wkład w krzewienie historii kultury. Muzeum Podkarpackie w Krośnie prezentuje dwie wyjątkowe wystawy. Pierwsza z nich, zatytułowana Pax Romana, ukazuje zabytki z okresu wpływów rzymskich.
Wystawa prezentuje zabytki archeologiczne z czasów rzymskich, głównie z II-III wieku, ale także i nieco wcześniejsze i także troszkę późniejsze, aż do V wieku. Są to zabytki pochodzące zarówno z terenów Imperium Rzymskiego, jak i z obszarów znajdujących się wtedy poza Imperium, w tym z ziem polskich. No, jest tu dużo cennych zabytków, w tym biżuteria z terenów Imperium, uzbrojenie też mamy na wystawie miecze dosyć rzadko występujące na terenach Polski. Mamy naczynia bardzo rzadko występujące, tak zwanego typu terra sigillata, rzadko spotykane naczynia na terenach ziem Polski. Oczywiście, bo na terenach Imperium były one częściej spotykane.
Druga wystawa poświęcona jest militariom i sztuce japońskiej.
Kolekcja japońska w Muzeum Podkarpackim w Krośnie jest najmłodszą kolekcją, jaką posiadamy właśnie w muzeum. I tak naprawdę jest to pokłosie wystaw czasowych, które organizowaliśmy w Muzeum Podkarpackim w Krośnie na przełomie ostatnich już kilkunastu lat. I pomysł na stworzenie osobnej kolekcji japońskiej stworzył się w roku 2017, kiedy to po jednej z wystaw czasowych dostaliśmy możliwość pierwokupu kolekcji japońskiej od jednej kolekcjonerki właśnie z Krakowa, wobec czego na to się zdecydowaliśmy i od tego czasu systematycznie te zbiory pozyskujemy i w tej chwili zbiór japoński liczy blisko 400 eksponatów.
Na wystawie nie zabrakło zbroi samurajskich.
Jest to wystawa prezentująca zabytki z okresu od XIV do XX wieku. Prezentujemy tutaj m.in.
Wyroby związane ze sztuką. Są to przepiękne wyroby z laki, między innymi takie pojemniki na jedzenie jak jubako. Są też sepet czy piękne ozdobne szpile do włosów, wyroby porcelanowe, wyroby z brązu nawiązujące do świata natury, flory i fauny. Są też tkaniny, przepiękne kimono czy też kamishima, a także figurki z kości słoniowej i z drewna.
Obydwie ekspozycje dostępne są do zwiedzania do końca września.